No witam z tej strony Yakuza i zapraszam Was do kolejnego odcinka z Kingdom Rush Frontiers. Dziś kontynuujemy kolejny odcinek, czyli kolejny odcinek serii, o to mi chodziło. I będziemy robić dzisiaj te wyzwania. Albo zrobimy jedną mapę, jedno wyzwanie. Chociaż następnym razem jak będę tu wszedł, czy teraz to robię, bo tu boss będzie. Czy jeszcze jedna minimapa będzie? I taka mapka do zrobienia. Minimapa. Kurde, jak to powiedziałem. Dobra, zrobimy te wyzwania. Tutaj jedynie łucznicy i zrobimy może najpierw to. To jest łatwiejsze. Bo mogę mieć wieżę jakie chcę.
Fully loaded. Hail to the king, baby.
Robię co przedtem zrobiłem, to się sprawdziło.
Ready to rumble!
Tu idziemy, ty idziesz tutaj.
For honor and glory. Have at thee!
Idziesz tu. Kolejna seria, tak przedtem zrobiłem.
Fully loaded. Hail to the king, baby.
I baby.
Might and magic.
Jakiegoś maga by się przydało. Łucznik tutaj, czy mag? No nie wiem, dałbym łucznika.
Archers ready?
Cokolwiek. Jeździec cholerny bez głowy. O, teraz duszki robisz. Ale smok, chodź tu. Cholerne duszki będzie robił teraz.
Never laugh at undead.
To się w jakiej kolejnej fazie, na kolejnej, tej trudniejszej mapie będzie robił. Cholerny jeździec. Za dużo magii będę musiał. Czyli to ja nie wiem, czy będę potrzebował ty tutaj.
Freedom!
To mogłem magów postawić.
Charge!
Dobra, przeszedł bokiem.
For honor and glory!
Jakoś dałem radę. Tylko powiem, już przewaliłem to, bo stawiłem tych, co nie trzeba. Powinien prędzej magów postawić. To więc dobre spowalniają, a to jest dobre też na te duchy. Tak naprawdę.
The plague has arrived. Freedom!
Trzeba go rozwalić. Na tych się to sprawdzi dobrze. Bo tu cholerni ci latacze.
No, to będzie źle, jak widzę. Czyli robimy trochę inaczej, resetujemy. I będzie bardzo dużo magów. Będzie bardzo dużo magów.
Might and magic. I put a spell on you. With me I bring death.
Oczywiście bez przesady, ale... Tak, tak.
For the king! Might and magic.
Ten tutaj może nawet.
A wise choice. Charge!
Niech oni już będą pancerzeni, bo będzie pewnie kiepsko.
For the king!
Na niedługo.
Might and magic. Like a charm.
Dobra, na magów postawimy.
Freedom!
Kurde, te duchy zostały. Nie on.
Have a bone to pick.
Szkoda, że te duchy zostaną pierwsze. Bo o, trzy kulki polecą? No prawie trzy by były. Trzeba te obszarowe, te tornado.
I put a spell on you.
Tutaj może powinien walił lepiej to wieżę.
Freedom!
I za niedługo się okaże, że oni są odporni na magię. Typowy by było na mnie.
Incurable.
Chociaż dają jakoś tamkolwiek radę. Strzelać tu w nich. Tutaj chodź kolego.
Freedom!
Powinien dość mocno dostać. Dam radę, bo tu są strzelacze w powietrze. Ja strzelam w powietrze, oni latają. Artyleria! Czas odpalić artylerię, której nie mamy. Mam nadzieję, że nie jesteśmy zgubieni.
Might and magic.
No grubciu, idź sobie. Tutaj łucznika, bo oni pewnie będą jakoś potem w grupach większych latać. Tutaj jakiś dosięg na ulepszeniu zasięgu. Chodź, chodź, strzel. Udało się. Jakkolwiek to zrobić.
Dobra.
Freedom!
Tak naprawdę gra w odwrotnej kolejności odcinki, bo muszę z innej gry wrzucić, a ten będzie za 4 dni tak naprawdę. I nagrywam to przed dniem wrzucenia odcinka z There Are Billions, bo ją mam nagrać. Upadało też. Ej, jaki szarże zrobił, przeszedł to. Znaczy on przyszedł całkowicie to. Nie wierzę w typa.
Magic must.
To będzie dobre, jak będzie kilku naraz. No i w tych przypadkach ta gra by się przydała. W tym miejscu, ale może nie róbmy tego już. Poprzednim razem to robiłem. Osiągnięcia, którego nie miałem, fajnie.
Like a charm.
To zienięcie jest najlepsze.
Archers ready?
A to i to będzie dobre. Te kusze idealne są. Dawaj tutaj.
Freedom!
Tylko to dajemy, bo to jest trochę lepsza wieża. Trzeba tu dużo obrażenia zadawać.
A wise choice.
Już może byłem kuszników, ale potrzebuję pierdolnięcia. Dobra, już lećcie.
Freedom!
Ciekawe, czy to w powietrzu leci, ale może tymi drogami tu latać. Zionięcie jeszcze nawet. Czasy to może być niefajne, bo tam mniej ludzi lata, a raczej duszków.
Time for target practice.
Trzeba magów bardziej inwestować. Ale noga mi boli.
Magic must.
Już od razu jest w stanie, więc fajnie. Myślałem, że to jeszcze bardziej się stanie, ale to tak nie działa. Bo chyba już ulepszyłem. A w ogóle te wieże magów nie trzeba tak. Nie obniżają swój koszt po użyciu pierwszego zaklęcia.
I put a spell on you.
Czy umiejętności wieży.
Trzeba to. Tak, on to robił.
A wise choice.
Kolejna wieża. Znaczy, jeśli nic z nim nie zrobił, to odpali na magię.
Might and magic. Like a charm.
Krwi wokół zaswędziało.
Freedom! I put a spell on you.
Dobra, gonajo, gonajo.
Magic must flow.
Dobra, teraz kal pocisk będzie to robił.
Magic Never laugh at undead dragon.
Dobra, jest, coś tam się dzieje. O, tu trochę ich poszło. Ale już padają.
Magic must flow.
Przyspieszałem kolejną falę. I lecimy!
Might and magic. Have a bone to pick.
A walmy ich.
Like a charm. Incurable.
Jest. Nie przejdą.
Never laugh at
Dość mocno dostają, więc nie trzeba się martwić o to. Tylko trzeba rycerzy. Bo chcą już przechodzić. Trzeba to.
Be quick or be dead. Be quick or be dead.
A na drugi poziom będzie dobre. Zielonięcie. I pieniądze mamy po pokonaniu niego. Fajnie. Więcej pieniążków.
Blackbird fly!
Be quick or be dead.
Ciekawe, że cudze trupy mogą zamieniać w swoje trupy. Taka ironia losu na nich.
I put a spell on you.
No ale tutaj. Tornado może nawet nie. Będzie mi zabierać, potem zgrupuje ich za dużo. Chociaż oni w grupach tak sobie dobrze dają radę.
Magic must flow.
I udało się fajnie. Teraz będzie coś trudniejszego. Ciekawe, czy będę potrzebował kogoś innego jako bohatera.
Bullseye!
Dobra, zrobię coś takiego, ta wieża tutaj.
Archers ready, man.
Ta będzie ta druga, ta druga i ta druga.
Dodge this!
Ta druga. Jak to brzmi.
Archers ready?
Time for target practice.
Archers ready? Dodge this! For honor and glory!
No trochę nie w tym miejscu postawię wieżę.
For the king! Have at thee!
Już trudno.
Time for target practice. Time for target practice. Be quick or be dead. Be quick or be dead.
Zobaczmy chociaż tu coś ulepszyć bardziej. Jest.
Charge!
Artyleria. Trzeba to szybko ulepszyć. To strasznie dobre zaklęcie jest.
Be quick or be dead.
Zdolność, jakkolwiek to nazwać można, jest bardzo użyteczne.
Be quick or be dead.
To fioletowy spowalniające totemy.
Never laugh at undead dragon. For honor and glory!
No nie wejdziesz.
Bullseye! Dodge!
Zaklęcia będą najbardziej użyteczne. Jeśli tu będą magowie chodzić, ale prawdopodobnie będą chodzić, ale pod koniec. By dać jakąś szansę.
Be quick or be dead.
Archers ready?
O, tutaj będzie coś nieciekawego. Wiecie co, już coś przygotuję.
Be quick or be dead.
Freedom!
Przemienili się cholerni. Raczej już byli przemienieni.
Dodge this!
Rozwalę go potrzeby pieniędzy. Udało się.
Be quick or be dead.
Archers ready? Bullseye!
Kurde, kataru dostałem dzisiaj rano. Sik, cholerny katar. Wystarczył lekki podmuch zimnego powietrza i po mnie. A to nie fajne.
Time for target practice.
A to taki kocioł tutaj. Kolejne pieniążki, fajnie, że nam pomagasz. Z funduszami wojennymi. Dobra, to zdałem ten totem już. Przynajmniej, żeby jakiś był.
Freedom!
Cicho musi przemienić po ugryzieniu. Albo po zjedzeniu kogoś.
Charge!
Dobra, coś tam zrobili. Chłopaki.
For honor and glory!
Szybko ucieka.
Time for target practice.
Jest. Przepraszam, że taki cichy jestem, ale katar mi wnerwia, a zaczyna mi wnerwiać. Choć muszę tu trzymać. Kurde, jeszcze trochę zmęczony jestem, obolały.
Be quick or be dead.
Co jeszcze tam można dodać do moich chorób? A raczej nie chorób, tylko do moich objawów zmęczenia. Dynia!
Trzeba te ostrzał wybrać. O, jest.
Be quick or be dead.
Koniec pewnie.
Be quick or be dead.
Coś jest nie tak. Cholery dyniogłowy. To jeszcze go trzeba pokonać. Już?
Be quick or be dead.
Nie do końca. Już jak robicie ktoś został. Kurde. Teraz wytrzyj to. Mam nadzieję, że gra też nie za głośno. Ostatnio jak patrzę, to mój jakoś wychwytywanie mojego głosu jest kiepskie. Także sam się kiepsko słyszę czasami, a jeszcze do tego dochodzi jakiś problem sprzętowy.
Watch out for the voodoo.
Dobra, dam radę pewnie. To jeszcze nie ostatnia mapa tej lokacji, w której jesteśmy, Halloweenowej.
Watch out for the voodoo.
Szybko wsparcie ogniowe.
For the king! Freedom!
Dalej, szybciej, szybciej.
Have at thee!
Nie, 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 nie. A. Widzimy się za chwilę.
Charge!
Dobra, jesteśmy w tym miejscu, gdzie prawie przegrałem, więc możemy tutaj robić wiadomo co, kontynuować. Trochę inaczej porozstawiałem, żeby te wieże były szybciej ulepszone.
Be quick or be
A te zdolności tutaj zaniedbałem je trochę. Te. Tutaj już jest, tu jest, tu zaczynam kończyć. Totemy spowalniające.
Drive stalking, man.
Więcej sekund, 6, teraz potem 8 będzie sekund. To zadaje obszarowe, jak pamiętam. Lub nie pamiętam.
Be quick or be dead.
I tutaj sprzedałem to wieżę, ona bardziej przeszkadzała niż pomagała. A tutaj robić linię obrony to jest najgorsze miejsce. Się przemienili. Trzeba coś takiego, byłoby kiepsko. Trzeba te dwie. To był koniec. To dosłownie koniec. A i kolejną mapę bym zrobił, ale no bez przesady. Bo zajęło trochę czasu. To się 25 minut pewnie będzie trwać. Jak się komuś podobał ten odcinek, komentujesz, subskrybujesz, lajkujesz i widzimy się do następnego. Hej, cześć, pa!